Promują pierwszą pomoc i uczą, jak zachowywać się w sytuacji, gdy konieczne jest ratowanie czyjegoś życia. Małopolski Ośrodek Ruchu Drogowego w Tarnowie przy współpracy z Oddziałem Wojewódzkim Związku Ochotniczych Straży Pożarnych zapraszają do udziału w akcji Nie bój się pomagać.
Pierwsza pomoc przedmedyczna jest częścią naszego bezpieczeństwa na drogach. Jeżeli osoba potrafi udzielać pierwszej pomocy przedmedycznej, kierowca, jeżeli spotka sytuację na drodze i będzie potrafił udzielić tej pierwszej pomocy, może uratować komuś życie, czyli bezpośredni wpływ na to bezpieczeństwo. Dlatego, proszę Państwa, właśnie ta akcja, te szkolenia, które proponujemy w Małopolskim Ośrodku Ruchu Drogowego, bezpłatne szkolenia, na które zapraszamy, lub też w siedzibach szkół, bo zapraszamy szkoły do udziału w tych szkoleniach. Będziemy organizować te szkolenia tak, żeby każdy chętny, chcący się nauczyć udzielać prawidłowo pierwszej pomocy przedmedycznej, mógł z tego skorzystać, podkreślam, bezpłatnie.
Dlaczego postanowiliśmy ruszyć z projektem Jestem Mały, Wiem Więcej? Po pierwsze, jest mała świadomość ludzi na temat udzielania pierwszej pomocy i my chcieliśmy zacząć od tych najmniejszych. Możemy powiedzieć, że w danej chwili przeszkoliliśmy od 2010 roku około 800 dzieci. Po drugie, jest to ustawowy obowiązek każdego z nas, każdego z obywateli. I po trzecie, to już jest taki, <clears throat> można powiedzieć, stricte strażacki temat. Chcemy zachęcić młodzież, dzieci do tego, aby wstępowali do Ochotniczych Straży Pożarnych, aby poznawali taktykę działań ratowniczo-gaśniczych.
Nieudzielenie pierwszej pomocy osobie, która znalazła się w położeniu grożącym utratę życia albo ciężkim uszczerbkiem na zdrowiu, mogąc jej udzielić bez narażania siebie i innej osoby na niebezpieczeństwo, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. MPK. Ponad 100 lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.